Bardzo się cieszę, że mogę być w Łodzi, tutaj przed katedrą świętego Stanisława Kostki. Dzisiaj przyjechaliśmy z grupą pacjentek naszego szpitala Bonifratrów z Nazaretu, który jest wieloprofilowy. Jednym z tych profili jest onkologia, a częścią tego jest taka grupa kobiet, która jest po mastektomii i nazwały się Grupa Pozytywnego Myślenia. I ta grupa postanowiła zawrzeć taką bliższą więź z Amazonkami łódzkimi, ponieważ w tym roku obchodzą swój jubileusz 25-lecia i na tą okoliczność przygotowały takie małe spotkanie. No i chcieliśmy jako bonifratrzy i łódzcy, i nas z Nazaretu towarzyszyć im. I dzięki temu, że panie się zgodziły, przybyliśmy właśnie specjalnie tutaj do Łodzi po to, żeby wymienić się doświadczeniami, również zapoznać się jakby z profilem rehabilitacji, nowych rozwiązań dla osób po tej chorobie, po mastektomii, ale też żeby dzielić się takimi mentalnymi czy duchowymi wrażeniami, ponieważ naszą grupę reprezentują i Żydówki, i muzułmanki, i chrześcijanki różnych wyznań. Także będzie to takie wielokulturowe, wielonarodowościowe, ale też i takie polsko-palestyńskie spotkanie, które będzie miało też taki cel integracyjny. Bardzo dziękujemy księdzu arcybiskupowi i całej obsłudze medialnej, która nas tak ciepło tutaj przyjęła, mimo że zachmurzyło się troszeczkę, ale bardzo jest nam tutaj miło w Łodzi i serdecznie za to dziękujemy. Mamy nadzieję, że to będzie piękne spotkanie.
We are the Think Positive group. We are coming from Nazareth in the Galilee of Israel. We are a group of women that are all coming from the breast cancer world.
Jesteśmy grupą Amazonek z Nazaretu, z Galilei, to jest północ Izraela i jesteśmy grupą, która reprezentuje kobiety, które są po mastektomii, czyli po usunięciu piersi.
We are a multicultural group of Jewish women, Muslim women, Christian women that meet in the hospital in Nazareth, the Catholic hospital, the Holy Family Hospital, once a month.
Jesteśmy grupą wielowyznaniową, wielonarodowościową. Reprezentujemy muzułmanki, Żydówki i chrześcijanki. Jesteśmy związane z szpitalem Świętej Rodziny Bonifratrów w Nazarecie i tam powstała tak zwana grupa pozytywnego myślenia.
We understand that the way for cure is positive thinking. We understand that the way for cure is believing in people. It doesn't matter what faith you come from or what culture you come from.
Bez względu na różnice kulturowe, wyznaniowe i inne, najlepszą drogą do tego, żeby było lepiej, jest i pozytywne myślenie, i optymizm, i dobre nastawienie, i bycie wspólne, integracja.
We are not a professionally caretaker, but we have an ocean of information that is more than any other encyclopedia of how to get out of cancer into normal life again.
Nie jesteśmy żadnymi specjalistkami, nie posiadamy jakby oceanu wiedzy na temat naszych chorób i naszych konsekwencji choroby, ale mamy bardzo dobre nastawienie i chcielibyśmy podzielić się tym wszystkim z naszymi przyjaciółkami z Łodzi.
Think Positive and breast cancer created us as an alternative sisterhood and family. But it's a healthy family. It's not a sick family.
Pozytywne myślenie, tłumacząc na polski, czyli ta grupa Amazonek i ta choroba powodują, że jesteśmy otwarte na kolejne wyzwania i tworzymy rodzinę, która jest największym bogactwem dla nas w tej grupie, przy tym szpitalu.
The matchmaker told us about the Amazonians, which just by the name is an interesting concept. And he introduced us to Eva. And because we come from a place of multicultural and trying to create the ripple effect of our idea of positive thinking as a cure, we thought it would be nice to meet and introduce our perspective.
Tutaj pani Tamar, która reprezentuje religię żydowską, jest Żydówką, ma też polskie korzenie. Ona wskazała tutaj na moją osobę, ponieważ ja zainspirowałem je do tego, żeby się skontaktowały z Amazonkami z Łodzi i były bardzo zaskoczone, czym są Amazonki. Amazonki to było takie plemię, które walczyło przeciwko swoim przeciwnikom, obcinając sobie piersi po to, żeby być bardziej sprawnym, bardziej wydolnym w czasie walki, więc stąd ta nazwa, to ich najbardziej zainspirowało, a potem to, że tutaj jest bardzo rozwinięty ten ruch Amazonek i że jest bardzo bogaty, że tak powiem, w doświadczenia w Łodzi. Ten jubileusz to pokazuje.
7 years ago, when we created Think Positive, we thought it would be local, Middle Eastern. And all of a sudden, it's growing out of Israel and hoping to impact other people. It's very exciting.
7 lat temu jesteśmy dopiero z taką scaloną grupą, natomiast widzimy, że jest potrzeba, że jest ogromna potrzeba, żeby to wzrastało. W Izraelu nie jest to tak bardzo jeszcze rozpowszechnione, ale widzimy też tą międzykulturowość, międzywyznaniowość, że to nie jest żadną przeszkodą, że to nam wręcz pomaga, że to jest czymś bardzo pozytywnym.
Dziękujemy po prostu za przyjęcie nas i za możliwość po prostu spotkania.
Czemu tak późno w ogóle?
Boże, kochany.
Why too late?
Why so late? Why so late?
I od nas wszystkich, tak, bukiet kwiatów.